Ale niemili jesteście. Złote! O! Just kurde, co jest? Takie buciki musiałabyś sobie w Google szukać? Czekaj. New Rock. New Rock Boots. Ty. Ty. Te? No takie mid, ale to w obratku na Zalando. O bratku, takie buty? Brałabym, brałabym. <laughs> Dowalone, 10 na 10. <laughs> Trzeba kupić, chce ktoś linka? Dobra, czacik, plan na dzisiaj, wbijamy 40 level w Wuthering Waves. Nie klikać wirus? Nie, żaden wirus. To tylko IP tracker. IP tracker to nie jest wirus, proszę się uspokoić. Ty, ale kotki! To wygląda jak jedna wielka bitwa kotów. Kojarzycie jakie walki na przykład tych? Walki kogutów? To właśnie walki kogutów, ale to koty. Ja dwukropek trochę. A w ogóle mogę wam pokazać, co się zaraz pozmieniało w ogóle. To swoją drogą, bo ja nie gram jakby, wiecie, ja nie gram od release'u, tylko ja gram od jakiegoś drugiego albo trzeciego dnia, czy coś takiego. Więc zaraz wam pokażę też, co się pozmieniało na koncie, że tak szybko wbijam levele. I speedrun polega na tym, że tu mam 100% i mam w tych tu mam też 100%. Ta, tu jeszcze tego nie tu jeszcze tego nie robiłam, tego środka, ale mam 3 stuprocentki, co nie? Gameplay incomplete. What do you mean gameplay incomplete? You are incomplete. Super, gówno i gówno. <laughs> Czyli Syzyf. No spoko. Nie no, spoko, tak. Czyli Syzyf. Ale przynajmniej to zrobiłam wszystko, więc mamy skończone już daily questy. Możemy pójść, pobić się jeszcze z tym tutaj bossem. Ufu. I chyba powinniśmy wbić level, jak sobie się tutaj pobijemy. Tryhard? To prawda, tryharduję w tę gierkę, a co? O której chcesz ich z widzami? A dzisiaj. Dobra, uwaga, 30 level. 30, 40 level znaczy się. Chyba. Coś ciekawego? Nie. Ta, 40 level, esz! Jezu, w końcu mogę chyba odebrać to. Szlak by to jeszcze nie. Będziesz całą noc... Ej, wiecie, że ja wczoraj, właśnie co do grania w WW, wiecie, że ja wczoraj mówię sobie, dobra, zmontuję odcinek i siedziałam i 3 godziny grałam w Wuthering Waves, eksplorując po prostu mapę? <laughs> I tyle było zmontowania odcinka, co nie? No, trochę XD, ja bym powiedziała. Trochę beka. Nagrody? Takie okej. Takie okej te nagrody. Ja ale mam w końcu, Jezu, w końcu!
Jasper, radość, mogę to odebrać. To czekało tutaj tyle lat, żebym mogła to odebrać. Co ciekawe, brakuje mi tylko 3 dosłownie na złotych tych, że mi tu też wszystko na złote już zrobione, ale to tak w ramach ciekawostki. Mam jeszcze w sklepie do odebrania, ja dużo rzeczy dostajemy, fajnie mi się podoba. 10 Crystal Solventów, Advanced Resonant Potion, jakieś tam pieniądze, spoko. Ej, to robimy gambling! Chcecie gambling w nagrodę? A w ogóle to jeszcze od razu chciałam ulepszyć sobie Encore, jak wbiłam to. O, super.
Fire's getting warmer and prettier. Can we share it with other people?
Podoba mi się.
Encore wanna be a
I Encore od razu leci na 70. Gamba, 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 gamba. Zrobię sobotnie... Nie, soboty normalnie sam. Zrobię wam wtorkowego Amonga. <laughs> Wtedy nie będę tryhardować może w WW. I w ogóle chciałam zrobić gambling na moją Encore, bo ona jakby, wiecie, ta broń, ona ma teraz trzygwiazdkową broń. Jakby to trochę boli, że jej broń jest tak badziewna, że jest w sensie trzygwiazdkowa, jest tristarem. I to trochę boli jakby, co nie? Dlatego pomyślałam sobie, że mogę spróbować gambling, jako że wbiłam 40 poziom w gierce i spróbujemy sobie zawiszować na tą broń, nie tą pięciogwiazdkową, mimo że ona jest super na Encore, tylko na to. Co nie? Więc uwaga, czat, gambling, gambling. Dzięki, Prebinkę. Oby gówno wyleciało! No, dobra, ale wy niemili jesteście. Ale niemili jesteście. Złote! O! Just kurde, co jest? Pierwszy ten pull! O kurde! Co jest? Co jest? Sorry. Nie spodziewałam się po prostu. O, ta gra. Śmieszne, jakbyśmy jeszcze teraz dostali tego Four-Stara, co nie? To by było w ogóle hit. Czekaj, dobra, czat. Jeden, jeden na tego... <laughs> Jeden. No zobacz, zobaczcie, jaka jest czwórka. Aha, nie ma czwórki. A, to nieważne. To nie było tematu. Ty, ale dosłownie, przed tym zawishowałam chyba tylko te 5 darmowych. Co jest? Dawaj na rudą, można nią broń, ale nie, bo to jest broń na Encore, to nie, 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 nie na rudą, to jest broń na Encore. Bo na Encore chciałam jakąś dobrą broń, no i panato. No i panato. Teraz to Encore ma dowaloną broń akurat. Kupuj waluty, <laughs> doładuj smocze monety. Nie doładowuję żadnych smoczych monet, nie jestem gamba addictem. Przecież nie jestem uzależniona od hazardu.
Nie jestem uzależniona od hazardu przecież, żeby kupować jakieś smocze monety w Metinie. Ty, ale Encore teraz to będzie nawalać, co nie? Teraz to będzie tak dokokszona postać. Tylko muszę tą broń jakoś szybko wylewelować, co nie? Ale totalnie się nie spodziewałam, że wyleci coś tak dobrego. Totalnie. Tu brakuje mi już tego. Ty, ale do walenia akurat, że mi się trafiło coś takiego. A tu nie wiem, czy bym sobie nie wzięła tego na Verinę, bo jeśli leczenie stakuje z atakiem, co nie? To mogę sobie to w sumie na nią wziąć i chyba będzie mi wtedy więcej leczyć do tego, co nie? To w sumie fajny switch, mi się podoba. Pokaż się, Encore. Poka teraz swoją brońkę. Nie, no teraz to jest Sigma. Ty, czekaj, robię screena, pochwalę się na Twitterze. <laughs> Czekaj, neuro wyślę czat. <laughs> Bierzemy taki mod do MC Watykańczyk. Tak, a co on robi? Młody pobiera Watykańczyk. Something went wrong. Insert kremówka? <laughs> Aj, coś takiego się robi na ekranie. Ej, co to za papier? Zdjęcie papieża! Powalone. Jakieś 10 lat temu byłem arcybiskupem, mieszkałem w Watykanie obok innych biskupów i samego Jana Pawła II. Wydawało piętro niżej. Tym ujrzałem ogromną bibliotekę. Spytałem się, co papież rzekł, że to zaginiona biblioteka aleksandryjska.
Be a good woolly now.
To jest jakiś delulu. To jest jakiś delulu przecież. Papaj, no. Ale to jest jakiś delulu. Zaczynam się obawiać, co wy pobieracie sobie za mody. Ej, ale w ogóle tylko ten pull poszedł, więc mam jeszcze tyle wishów na zgamblowanie sobie Jinhsi. A bałam się, że Jinhsi nie uda mi się zgamblować, co nie? Jak wydam teraz te wishe na tą brońkę, ale jako że się udało, to ja jestem szczęśliwa bardzo, co nie? A tak ma w ogóle większy, to miałeś crit rate 70! <laughs> Ale Sigma. Wy creepy czat jesteście ogólnie. Imo jesteście mega creepy. Rel? Rel. Mega creepy jesteście. My? A ja? A ja za co niby miałabym być creepy? Ej, co to jeszcze mam za event jakiś? A, że to teraz ten event. Complete Simulator Challenge. Co to jest? A to jest to jakoś jedno. Dobra, to mogę to zrobić, ale nie odbiorę nagród po prostu. Bo nie potrzebuję. To ty mówisz, że ci kolega dużego krokodyla No ale krokodyla, no! Nawet zapisałam! Ale to nie Leo, to nie Leo jak coś. To mi inny kolega wysłał, ale o, to nie na snapie. To, znaczy to na snapie, ale to jakby normalny krokodyl był. Taki, ale taki normalny krokodyl.
No zapisałam krokodyla, bo ładny był! Ale to był krokodyl! Taki z zoo! Egzotyczny krokodyl, czaty to był, no. Nie możecie mi winić. Skipuję to. Wywalone. Give Sea of Flowers. Nie wiem, co to jest. I'm turning, give me some clues. I'm turning Sea of Flowers. A i mogę sobie kwiatka wybrać. Który to będzie Sea of Flowers? Nie wiem, dostaniesz takiego kwiatka, bo mam go najwięcej. I co, to tyle? Ta, no spoko, dostałam pieniądze, esz. A w ogóle, Neuro, mogę ci się pochwalić, że skończyłam kolejne questy. W sensie takie, zostaję za to nagrodę jakby. Skończyłam Hualong i mam takie coś tu, nie? No tak swoją drogą. Wczoraj się udało skończyć ostatniego. Ona jest dla mężczyzn. Bo w sensie dla takich, wiecie, horny mężczyzn, co lubią widok cyców i ud. A ja mnie to nie kręci. I dla mnie jest taka mid. Szczerze, ona dla mnie jest mid. Już prędzej na tego typa bym zawishowała, ale go już nie ma na banerze. Unlucky, tak. Będziemy wishować, jak wyjdzie Yanjin.